Halo, halo, cześć Wam, witajcie, Tomasz z tej strony, witam Was ponownie w koszarach tradingu, a dzisiaj powiemy sobie o gemach, a konkretnie rzecz ujmując o gemach, które dostępne są na giełdach. Ponieważ pewnie większości z Was gemy kojarzą się raczej z projektami, które są trudno dostępne, bardziej są do zakupu powiedzmy gdzieś na Uniswapie i na innych deksach. Ale dzisiaj pokażę Wam, że tego typu projekty można także znaleźć po prostu na różnych giełdach. A dzisiaj pomówimy sobie konkretnie o projektach, które dostępne są na Bybit i które uważam, że mają potencjał na zrobienie co najmniej 10x na nadchodzącej hossie. Oczywiście do 10x jest takie umowne, może to być mniej, może to być więcej. Chodzi po prostu o to, że są to projekty, które uważam, że są niedowartościowane i mają spory potencjał jeszcze na wzrosty w kolejnych właśnie miesiącach. Są to również projekty, które sam akumuluję właśnie pod nadchodzącą hossę w perspektywie takiej czasowej między 8 a powiedzmy 12 miesięcy. To jest taki mój range, jeżeli chodzi właśnie o te projekty. I każdy z tych projektów Wam pokrótce opiszę i powiem, dlaczego jestem tutaj właśnie nastawiony tak bullish na nie. I właśnie one wszystkie dostępne są na Bybicie, także jeżeli ktoś z Was będzie chciał sobie je kupić, to właśnie tam można to zrobić. Oczywiście nikogo do tego nie zachęcam, tak jak mówię, jest to tylko i wyłącznie moje zdanie, są to projekty, które sam kupuję, także traktujcie to bardziej jako taki dodatek do własnej analizy i podejmujcie własne decyzje, ponieważ o to na tym rynku chodzi, aby po prostu mieć swoją strategię, mieć swoje podejście i po prostu brać odpowiedzialność za swoje wybory. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli te projekty sobie zakupić, to potrzebujecie mieć konto na Bybit. Jeżeli go jeszcze nie macie, to poniżej w opisie macie link do rejestracji i dzięki niemu otrzymujecie tutaj szereg bonusów na start. Między innymi macie możliwość otrzymania 30 USDT za dokonanie pierwszej wpłaty na minimum $100, więc po prostu macie dodatkowy kapitał właśnie na start. No i poza tym uważam, że na Bybicie, jeżeli chodzi o takie właśnie ceksy, będzie po prostu sporo okazji w nadchodzącym cyklu, czy to za sprawą różnych listingów, czy na przykład różnego rodzaju IDO, launchpadów i tym podobnych rzeczy, które dają nam dostęp do projektów na wczesnym etapie. I dobrym przykładem jest tutaj ostatnie IDO, które miało miejsce na Bybit. Tutaj w tej zakładce Web3 macie taką właśnie tutaj opcję, żeby wejść sobie w te IDO. I tutaj co jakiś czas pojawiają się projekty na wczesnym etapie, do których możemy mieć dostęp. I na przykład taki projekt jak StarHeroes ostatnio w szczycie zrobił 60x od ceny z IDO. I oczywiście jest to taki ewenement, ponieważ pozostałe projekty tutaj, jak widzicie, robiły 18, 13, 7, całe 20x, ale wciąż są to ogromne zwroty. Więc po prostu uważam, że warto jest brać w tym udział, ponieważ nic to nie kosztuje, a można na tym fajnie zarobić, jeżeli po prostu szczęście nam dopisze, bo tutaj w większości przypadków odbywa się to na zasadzie loterii, więc jakby gdzieś tam wpłacamy jakieś środki, jeżeli nas wylosuje, to wtedy możemy kupić ten projekt, jeżeli nie, to są one nam zwracane, więc fajna sprawa i polecam Wam sobie właśnie z tego korzystać. Także jeżeli konta na Bybit jeszcze nie macie, to poniżej macie link do rejestracji. Ok, polecam Wam także wpaść sobie do mnie na Telegrama, do którego także macie link poniżej, ponieważ tutaj będą pojawiały się także wpisy odnośnie projektów, które właśnie gdzieś tam kupuję, ponieważ obecnie bardzo dużo czasu poświęcam na różnego rodzaju research i analizę nowych projektów i w kolejnych dniach, tygodniach pojawią się różnego rodzaju właśnie wpisy oraz filmy odnośnie tych projektów. To jest taki, powiedzmy, pierwszy z nich, ale będą pojawiały się także inne, które między innymi będę publikował właśnie na Telegramie oraz także na swoim Twitterze Polski Degen. Także polecam Wam także mnie followować, ponieważ tutaj częściej pojawiają się właśnie informacje odnośnie różnych projektów, zagrań i tym podobnych rzeczy. A więc już nie przedłużając, przechodzimy sobie do konkretów i do pierwszego projektu. Ok, pierwszym projektem, który sobie omówimy, jest projekt Entagle z tokenem NGL. Jest to projekt, o którym już nawet nagrywałem osobny filmik jakiś czas temu, także nie będę się tutaj wgłębiał za bardzo w to, czym ten projekt jest. Możecie sobie ten filmik zobaczyć, teraz pojawi się tutaj gdzieś u góry, ale generalnie uważam, że jest to w tej chwili jeden z najbardziej niedowartościowanych projektów, jakie mamy na rynku, jakie mamy właśnie na przykład na Bybit, ponieważ jest on tam dostępny. Jego obecny market cap to jest 33 miliony dolarów. I generalnie ten projekt jest jakby z trendu Oracles, czyli po prostu tak zwanych wyroczni. Jest to więc po prostu infrastruktura, która pozwala nie tylko właśnie dostarczać dane ze świata zewnętrznego na blockchain, ale także łączyć różnego rodzaju aplikacje, blockchainy i sprawiać, aby one w łatwy sposób mogły się między sobą komunikować. No i w tej chwili mają oni już tutaj ponad 16 właśnie blockchainów połączonych, ponad 40 aplikacji, więc cały czas się rozwijają. I jest to jeden z takich projektów, który w ostatnim czasie był bardzo mocno hypowany na właśnie tutaj naszym krypto podwórku i uważam, że jego aktualna wycena, która właśnie jest na poziomie tych około 33-4 milionów dolarów, jest po prostu śmieszna, jakby patrząc także na konkurencję, jeżeli chodzi o projekty Oracles. Tutaj oczywiście porównanie do Chainlinka jest trochę nad wyraz, ponieważ no Chainlink ma tutaj bardzo mocno ugruntowaną pozycję, współpracuje z różnymi firmami, jak chociażby Swift, więc no jakby jest to już taki projekt jakby no na pewno dużo wyżej niż jakby wszystkie inne właśnie w tym trendzie, ale uważam, że właśnie trend Oracle, mimo tego, że nie jest jakoś specjalnie sexy, to z uwagi na swoją użyteczność oraz po prostu no te projekty są bardzo potrzebne na rynku, tak? No jakby bez komunikacji między blockchainami, między różnymi aplikacjami, po prostu bez tych danych, rynek nie byłby w stanie funkcjonować. I myślę, że ta nisza cały czas ma tutaj właśnie miejsce na nowe, ciekawe projekty. Tak jak tutaj widzicie, większość z nich ma market capy powyżej 200 milionów, 300 milionów dolarów, więc jakby takie 10x od teraz na właśnie NGL, no to gdzieś tam sprawia, że ten projekt będzie w okolicy tego 240 Miejsca w market capie, więc wciąż dosyć daleko. No jest to projekt, który od razu właśnie na listingu wszedł na Bybita oraz także między innymi na KuCoin, więc takie największe giełdy, co pokazuje, że tutaj wiele właśnie osób dostrzega w tym projekcie potencjał. No jeżeli chodzi o sam token NGL, to tutaj można było brać udział w IDO tego projektu oraz także załapać się na airdrop, posiadając odpowiednie NFT właśnie związane z tym projektem oraz je stakując. No i tutaj można było właśnie wejść sobie w to IDO po cenie tam 0,045 dolara, więc powiedzmy aktualnie jest to jakieś razy 35-40 od tej ceny początkowej, a uważam, że ta cena cały czas jest śmiesznie niska. I tu właśnie wszystko opisywałem pod koniec stycznia na arenie tradingu, więc tutaj sporo osób się na to załapało. No i otrzymaliśmy nie tylko właśnie tokeny po tej bardzo niskiej cenie, ale także airdrop, który ogłosił projekt jakiś czas temu. No i tutaj właśnie ten airdrop był przeznaczony między innymi dla stakujących te ich NFT Webverse, więc tutaj fajnie udało się na tym zarobić. I tutaj ten projekt startował z market capem na poziomie 835 tysięcy dolarów i to właśnie była cena dla osób, które brały udział w tym IDO. I tak jak właśnie tutaj pisałem na arenie, uważam, że ten projekt ma spokojnie potencjał na zrobienie razy 100 w najbliższych miesiącach na tej hossie, ponieważ jest to projekt z mocnymi fundamentami, który bardzo fajnie się rozwija. Także uważam, że ta obecna cena jest naprawdę atrakcyjna, jeżeli chodzi o wejście i gdzieś tam cały czas staram się ten token dokupować i tutaj właśnie go uśredniać i po prostu uważam, że może on jeszcze sporo namieszać właśnie w tym trendzie Oracle. Ok, kolejny projekt z potencjałem na x10, który dostępny jest na giełdzie Bybit, jest to token Star, czyli projekt Star Heroes, który pewnie większości osób z polskiego podwórka jest już dobrze znany. Jest to projekt, który bardzo blisko współpracuje m.in. z naszym polskim GameSwiftem oraz także był on tutaj inkubowany przez Microsoft. I jest to po prostu gra na blockchainie, taka gra z perspektywy trzeciej osoby, trochę powiedzmy taka podobna gdzieś do, nie wiem, do Counter-Strike'a na przykład, tylko wszystko dzieje się w kosmosie, ale generalnie jakby mechanika jest bardzo podobna, tak? I jest to moim zdaniem jeden z takich projektów właśnie z trendu gamingu, który ma największy potencjał na to, aby poza ten świat Web3 wyjść. I to, co mam przez to na myśli, to fakt, że obecnie większość gier w świecie Web3 jest ograniczona tylko i wyłącznie do osób, które no po prostu są w krypto, tak? Jakby funkcjonują w tej przestrzeni, znają ją i gdzieś tam powiedzmy sobie z tego korzystają. Ale aby właśnie te gry blockchainowe miały potencjał na to, aby stać się czymś więcej i trafić gdzieś tam do masowej adopcji oraz także dla tych graczy z poza tego świata krypto, no to ta gra musi być czymś naprawdę ciekawym, czymś ekscytującym i czymś, co będzie zrzeszało dużą po prostu grupę ludzi. I uważam, że właśnie projekt Star Heroes ma do tego potencjał, aby stać się powiedzmy takim, no może To będzie brzmiało nad wyraz, ale takim powiedzmy, nie wiem, Counter-Strike'iem właśnie na blockchainie. Ponieważ w tej chwili nawet już oni stworzą właśnie tutaj zawody e-sportowe z pulą nagród, która przekracza ponad 1,5 miliona dolarów, więc starają się właśnie oni trafiać do tej szerszej publiki. I moim zdaniem jest to bardzo dobry krok, ponieważ jeżeli gry te blockchainowe chcą po prostu odnieść sukces, no to muszą postarać się dotrzeć do tych takich powiedzmy rodzimych graczy, tak? Czyli po prostu graczy z tego świata Web2, którzy będą chcieli właśnie w tą grę grać i gdzieś tam tutaj ją także promować, tak? Różnego rodzaju gdzieś tam streamerzy, którzy po prostu będą właśnie się tym zajmowali, będą w to grali. No a żeby tak się stało, to gra musi być ciekawa, a tutaj z relacji wielu osób, które tą grę testowały, które w nią grały, no to wiemy, że jest naprawdę ciekawa gra. No i obecnie market cap tego projektu to jest około 24 miliony dolarów, więc także uważam, że jest to wycena śmiesznie niska, patrząc na wycenę niektórych projektów z trendu gamingu. Ponieważ takie projekty jak chociażby, nie wiem, Axie Infinity czy The Sandbox mają wyceny powyżej 1,5 miliarda dolarów, co jakby jest trochę śmieszne patrząc na to, jakby czym są te gierki, tak? Ale to jest właśnie przykład gier z, powiedzmy, ja to nazywam takim gamingiem 1.0 na blockchainie, a obecnie właśnie takie gry jak StarHeroes wkraczają w ten gaming 2.0, czyli są to już projekty, które stawiają głównie właśnie na swój produkt, tak? Na grę, na to, żeby była ona ciekawa, fajna i po prostu aby dawała to, co jest najważniejsze w grach, czyli czystą frajdę z samego grania, a nie tylko farmienie tokenów, tak jak miało to miejsce na przykład w Axie Infinity czy The Sandbox i także innych grach. Więc uważam, że StarHeroes ma potencjał na to, aby wbić się tutaj wysoko, jeżeli chodzi o projekty z trendu gamingu. No i patrząc na to, że jego market cap to jest około 24 miliony dolarów w tej chwili, no to tutaj widzę spory potencjał na wzrosty w kolejnych miesiącach w tym cyklu, a może i nawet dalej, patrząc na to, że jakby jest to gierka, która jeżeli się przyjmie właśnie w tym świecie Web2, no to ma potencjał na to, żeby gdzieś tam cały czas ewoluować, rozwijać się, a przy tym oczywiście token także będzie tutaj nam wzrastał. I tak jak właśnie mówiłem, był to projekt, który miał swoje IDO na Bybicie i tutaj osoby, które załapały sobie tą alokację, no to naprawdę były na pewno zadowolone, ponieważ w szczycie zrobiło to około 60x, więc naprawdę bardzo fajny wynik. Dlatego uważam, że warto właśnie jest brać udział w tego typu wydarzeniach. Tutaj właśnie wczoraj informowałem o tym, że ten token sobie dokupiłem przy cenie około 0,73 dolara. I ogólnie uważam, że tak naprawdę wszystko, co poniżej 1 dolara jest dobrą taką ceną zakupową, gdzieś tam właśnie pod long term. Nie uważam, żeby ten token wzrósł jakoś gigantycznie w kolejnych tygodniach. Bardziej jest to dla mnie projekt taki fundamentalny i ekspozycja właśnie na ten gaming 2.0 na blockchainie. I naprawdę uważam, że ten projekt ma przed sobą ciekawą przyszłość i po prostu mocno na niego właśnie stawiam i jest to jeden z projektów, który akumuluję pod nadchodzącą hossę. Ok, trzeci projekt z dzisiejszej listy jest to token BBL od projektu Beoble. I generalnie jego market cap w tej chwili jest to 25 milionów Dolarów. Jest to tak najprościej rzecz ujmując taki Telegram, tylko że na blockchainie. A więc jest to platforma, na której możemy komunikować się ze swoimi znajomymi, gdzieś tam tworzyć różnego rodzaju grupki, czaty oraz po prostu w ten sposób kolekcjonować sobie punkty, które tutaj właśnie są za to przewidziane. I tutaj właśnie jest prawdopodobieństwo tego, że za te punkty otrzymamy airdrop od projektu właśnie Beople. I tutaj całą tą akcję opisywałem właśnie na swoim Telegramie, do którego także Was zapraszam. Link macie poniżej w opisie. Tutaj generalnie często robię różnego rodzaju poradniki odnośnie airdropów i właśnie to był jeden z nich. I tutaj właśnie za free możemy sobie aktualnie te punkty cały czas farmić. I w ten projekt, i co ciekawe, w ten projekt zainwestował m.in. Samsung, więc jakby tutaj potencjał jest naprawdę spory. No i to, co obecnie możemy właśnie robić, to założyć sobie konto tutaj na Beople i następnie poprzez różnego rodzaju interakcje na tej platformie, czyli na przykład za tworzenie grup, za pisanie w tych grupach, za jakieś tam wysyłanie DM-ów i tym podobne rzeczy, możemy właśnie sobie te punkty nabijać. Tutaj macie dokładnie kryteria tego, co należy robić, aby te punkty sobie każdego dnia tutaj zdobywać. I tu możemy sobie nabijać levele, które później gdzieś tam myślę, że będą miały wpływ właśnie na ten airdrop. Tutaj jakiś airdrop na pewno będzie, ponieważ jest informacja o tym, że jestem już tutaj uprawniony do tego, aby wziąć w nim udział. Zobaczymy, ile to będzie warte, jak to będzie wszystko rozegrane, ale osobiście uważam, że warto jest sobie tutaj wziąć w tym udział. Tutaj jeżeli chcecie właśnie ten airdrop sobie farmić, to polecam Wam później dołączyć do mojej grupki, którą stworzyłem i po prostu starać się tam jak najwięcej pisać, ponieważ w ten sposób otrzymujecie właśnie te punkty. Tutaj w tej chwili to bardziej chodzi o robienie takiego spamu niż cokolwiek innego. Tutaj widzicie, wiele osób właśnie wysyła jakieś takie randomowe wiadomości po to tylko, żeby gdzieś tam te punkty się nabijały. Także link do tej grupki zostawię Wam w opisie. Myślę, że warto tutaj podziałać, ponieważ jest to akcja w pełni darmowa, więc osoby z mniejszym kapitałem mogą gdzieś tam się na to załapać i po prostu jakieś ewentualnie dodatkowe środki sobie na tym zebrać. Ogólnie uważam, że jest to ciekawy projekt i tego typu projektów będzie więcej. Jest to generalnie projekt, który możemy zaliczyć do trendu SocialFi, czyli właśnie takich komunikatorów, takich powiedzmy a la messengerów właśnie na blockchainie, które pewnie będą miały się coraz lepiej w najbliższym czasie, ponieważ jest to spory trend, który cały czas tak naprawdę nie jest jakoś specjalnie tutaj odkryty i takich projektów bardzo dobrych, jeżeli chodzi o ten trend, jeszcze nie ma, więc myślę, że właśnie Beople może być jednym z nich. No i ta obecna wycena na poziomie tych 25 milionów dolarów market capu wydaje mi się naprawdę tutaj bardzo niedoszacowana i osobiście także właśnie ten token sobie tutaj skupuję. Osobiście uważam, że poziomy właśnie poniżej 0,25 dolara są ciekawą właśnie strefą zakupową. I tutaj jeżeli będziecie chcieli wziąć udział w tym airdropie, to także podeślę Wam link do tego wpisu, który miał miejsce już 19 lutego, więc około miesiąc temu. I tutaj wszystko właśnie jest opisane, co i jak należy zrobić, aby wziąć w tym sobie właśnie udział. Słuchajcie, jeszcze takie krótkie przypomnienie. Jeżeli sobie już konto na Bybit właśnie z tego linku poniżej założycie, To polecam Wam także wejść sobie na naszego Discorda Koszar Tradingu i odebrać sobie tutaj rolę VIP. Tutaj poniżej macie zakładkę odblokuj dostęp VIP oraz tutaj w instrukcji wszystko macie opisane, co i jak należy zrobić. I ta rola VIP uprawnia Was do odblokowania sobie właśnie takiej dodatkowej sekcji, czyli sygnały oraz strategie. I tutaj każdego dnia nasi traderzy dodają różnego rodzaju treści odnośnie swoich zagrań, czy to na spocie, czy to na dźwigni, oraz także macie możliwość sobie z nimi pisania, zadawania pytań, gdzieś tam po prostu korzystania z ich wiedzy oraz doświadczenia. A tutaj powyżej macie także zakładkę odnośnie rezultatów właśnie z tych zagrań, gdzie możecie sobie zobaczyć, jak tutaj nasi użytkownicy dzięki tym zagraniom właśnie sobie radzą. No i tutaj często naprawdę te po prostu zagrania są kosmiczne, w sensie zwroty z inwestycji są kosmiczne. Także myślę, że jeżeli trading to jest coś, co Was interesuje, chcielibyście gdzieś tam się w tym rozwijać i z tego korzystać, to myślę, że ta zakładka jest dla Was, także sobie tego VIP-a odbierzcie. Ja sam często sobie właśnie z tego korzystam, ponieważ sam traderem nie jestem, ale lubię korzystać z wiedzy innych. No i właśnie tutaj mając ekspozycję na tą sekcję na Discordzie, czy chociażby na arenie tradingu, gdzie tego jest jeszcze więcej, no to także nie mając żadnego doświadczenia, mogę sobie na tradingu w jakiś tam sposób czasem coś zarobić. Także polecam sobie Wam tą rolę VIP właśnie odebrać oraz także nagrałem jakiś czas temu filmik odnośnie tego, w jaki sposób z tego Discorda korzystać, jak wyciągnąć z niego cały potencjał i także możecie sobie go teraz zobaczyć, pojawi się on dzisiaj w prawym górnym rogu, także polecam sobie tutaj to wszystko odblokować i po prostu korzystać, bo naprawdę jest z czego. Ok, a przechodząc do projektu numer 4, przechodzimy do trendu RWA, który uważam, że w tej chwili jest takim uśpionym trochę właśnie trendem, który w pewnym momencie po prostu wystrzeli, jak tam jakiś, jak to się mówi, uśpiony wulkan, to chciałem powiedzieć. I obecnie ten projekt ma market cap na poziomie 87 milionów dolarów, więc jest to projekt, który ma największy market cap z tej dzisiejszej listy, ale uważam, że jakby trend RWA będzie czymś naprawdę dużym, tylko potrzeba odpowiedniej narracji, która jakiś czas temu na tym rynku już była, kiedy to nawet sam CEO BlackRocka właśnie mówił o tym, że jakby tokenizacja różnych aktywów na blockchain jest nieunikniona i wtedy właśnie projekty RWA miały także swój rajd. Obecnie ten projekt jest blisko swojego ATH. Ja tutaj przez dłuższy czas ten projekt właśnie sobie akumulowałem i jest on także częścią naszego portfolio takiego numer 1 na hossę na arenie tradingu, gdzie właśnie w zeszłym roku akumulowaliśmy różne projekty. No i ten projekt zrobił wynik w sumie piąty, jeżeli chodzi o takie najlepsze tutaj rezultaty. Jest on na plusie około tutaj 120%. Jest to właśnie portfolio, które było budowane na arenie w zeszłym roku, a w tym roku będziemy budowali kolejne, które będzie jakby już stricte pod ten nadchodzący cykl, tak aby gdzieś tam jeszcze tych projektów jak najwięcej takich ciekawych załapać. Jeżeli chcielibyście z tego skorzystać generalnie, to już za jakiś czas otwieramy ponownie na krótko dostęp do areny tradingu, także będę Was o tym informował, ale przez jakiś tam czas będzie możliwość właśnie dołączenia, a później ponownie ten dostęp będzie zamkniętym. No jeżeli chodzi o sam projekt, to jest to taka platforma, która daje nam możliwość tokenizacji dowolnego aktywu ze świata zewnętrznego właśnie na blockchain, bez żadnej znajomości programowania, bez żadnego pisania kodu. Wszystko jest tutaj bardzo tak zautomatyzowane. I generalnie ten projekt to jest częścią jakby całego ekosystemu od Floki. Jeżeli nie wiesz, czym Floki jest, no to tak w skrócie, jest to jeden z największych memecoinów na rynku kryptowalut, który na początku był tylko memecoinem, ale później przerodził się w coś znacznie większego. Obecnie jego market cap to jest 2,3 miliarda dolarów, więc no jakby astronomiczna wartość. No i właśnie Floki z tego memecoina przekształciło się w cały ekosystem, który tworzy różnego rodzaju produkty, do którego między innymi zalicza się właśnie platforma TokenFi, która bardzo mocno przez Floki jest wspierana oraz promowana. I uważam, że jest to właśnie jedna z najmocniejszych stron tego projektu, ponieważ on cały czas będzie gdzieś tam przez ten po prostu ekosystem cały czas gdzieś tam promowany, pchany i uważam, że kiedy ten trend na RWA powróci, to ten projekt ma naprawdę potencjał na zrobienie dobrego wyniku. Myślę, że tego typu projekty takie właśnie, które najlepiej sobie poradzą w tym trendzie RWA, mają potencjał spokojnie na market cap na poziomie około 1 miliarda dolarów, pewnie część z nich nawet więcej, ale ja osobiście, jeżeli chodzi o cały ten trend RWA, to stawiam głównie właśnie na ten projekt. Obecnie cały w ogóle trend RWA ma market cap na poziomie 4,5 miliarda dolarów, więc no jakby patrząc na to, że samo Floki ma 2,5 prawie miliarda, to jest to no śmieszny wynik, tak? Więc jakby uważam, że cały czas w tym trendzie jest spore miejsce na wzrosty, tylko właśnie ten taki trend, narracja na RWA musi znowu nadejść, a uważam, że będzie miało to miejsce jeszcze w tym cyklu. I ogólnie tych projektów w trendzie RWA jest sporo, tutaj konkurencja jest duża, więc jakby tutaj TokenFi jest obecnie na miejscu 560, jeżeli chodzi o market cap i uważam, że ma on tutaj jeden z właśnie większych potencjałów na to, aby w tym trendzie jeszcze namieszać, więc ja osobiście ten projekt sobie akumuluję, stawiam na niego. Jest taka moja właśnie główna ekspozycja na cały trend RWA. Ok, i ostatni projekt dzisiejszej listy, który jest także projektem najmniejszym, jeżeli chodzi o market cap, jest to projekt Sparta. Jest on dostępny na Bybicie, jego aktualna cena to jest 0,73 dolara, a market cap jest to zaledwie 16,7 miliona dolarów. I osobiście ten projekt gdzieś tam znam od samego początku, brałem także udział w testnecie, otrzymałem tutaj airdrop tego tokena za tam granie w tą gierkę ich i uważam, że jest to projekt, który może bardzo mocno namieszać w trendzie launchpadów, ponieważ tutaj, jeżeli chodzi o Sparta Dex, no to on głównie kojarzy się w tej chwili właśnie z launchpadami. Oczywiście to nie jest tylko to, ponieważ poza tym mają oni także swoją grę, gdzie możemy właśnie także tworzyć swoją tutaj wioskę, rozwijać ją i to jest cała jakby tam ekonomia wokół tego. Ja osobiście w to no nie gram, ogólnie nie gram w żadne gry na blockchainie, ponieważ na to za bardzo nie mam czasu, ale uważam, że jest to jeden z ciekawszych projektów właśnie jeżeli chodzi o launchpady i przez to właśnie także sam token będzie miał sporą użyteczność.
Ponieważ tutaj, aby właśnie brać udział w tych launchpadach, które mają miejsce i które do tej pory naprawdę bardzo dobrze sobie radziły. Tutaj między innymi także można było brać udział w tutaj IDO od StarHeroes, więc podobnie jak na Bybicie. No i tutaj właśnie, aby brać udział ogólnie w tych launchpadach, to potrzebne są tokeny Sparta. I tu ostatnio na swoim nawet Twitterze robiłem właśnie wpis odnośnie najlepszych launchpadów na rok 2024 i opisałem między innymi właśnie projekt SpartaDex. I tutaj widzicie, jak wyglądają tiery, jeżeli chodzi o ten launchpad. I tutaj tak naprawdę, aby gdzieś tam mieć możliwość w ogóle brania udziału w tych launchpadach, jest to na zasadzie first come, first serve, czyli po prostu takiej, no kto pierwszy, ten lepszy, no to potrzebne jest 3000 tokenów, czyli jakieś w tej chwili 2200 dolarów. I te tokeny muszą być zastejkowane na ich platformie, co oczywiście sprawia, że ta po prostu presja sprzedażowa nam maleje i token ma większy gdzieś tam potencjał na jeszcze wzrosty. Tutaj ten największy tier to jest 50 tysięcy tokenów, także tutaj już jest spora wartość, ponieważ daje nam to około 36 tysięcy dolarów. No i właśnie mając tutaj tą rolę, mamy już gwarantowaną alokację, podobnie tutaj właśnie mając 15 tysięcy tokenów, więc generalnie tutaj sporo osób te tokeny poblokowało i naprawdę te launchpady, te projekty, które tam się odpalają, radzą sobie naprawdę dobrze, co będzie sprawiało, że coraz więcej osób będzie te swoje tokeny blokowało i w ten sposób po prostu cena moim zdaniem będzie zyskiwała cały czas na wartości. No i patrząc obecnie na market cap, który jest no naprawdę niski, to wydaje mi się, że takie wyceny w hossie na poziomie 150-200 milionów dolarów są jak najbardziej realne, kiedy po prostu coraz większy hype będzie się właśnie robił na launchpady, na różne IDO oraz także na same L2, ponieważ jest to projekt, który jest budowany na Arbitrum, więc tutaj jakby także projekty, które wychodzą, są na Arbitrum, więc wydaje mi się, że tutaj w pewnym momencie, kiedy wszystko gdzieś tam się połączy, to ten projekt ma naprawdę potencjał na spore wzrosty. Tutaj wystarczy spojrzeć na to, jak on sobie radził w ostatnim czasie, ponieważ od końca zeszłego roku, powiedzmy gdzieś tutaj od początku, od połowy listopada, zaczął on tutaj naprawdę duży rajd do góry i tutaj w swoim piku był na poziomie ponad dolara 20, co oznacza, że tam w ciągu około powiedzmy jednego miesiąca wzrósł jakieś 12 razy, więc jakby to już jest spory wynik, a market cap cały czas jest na niskim poziomie. Więc ja osobiście tokeny Sparta posiadam i właśnie używam ich do tutaj brania udziału w launchpadach, ponieważ uważam, że te launchpady będą miały się naprawdę dobrze i będzie ich jeszcze sporo, które dadzą zarobić. Więc generalnie patrząc na projekt tak całościowo, czyli mają ten swój launchpad, mają swoją grę, mają tutaj sporo ciekawych partners, także są tutaj mocno powiązani chociażby właśnie z GameSwiftem, więc wydaje mi się, że ten projekt będzie miał się dobrze, sam launchpad będzie tutaj ten token bardzo mocno powiedzmy promował, ponieważ im te tokeny, które będą tutaj wychodziły na tym launchpadzie, będą robiły sobie więcej, tym także więcej osób będzie chciało brać w tym udział, a żeby to zrobić, będą musieli kupić właśnie tokeny Sparta, co będzie generowało cały czas tą presję zakupową, a to będzie wpływało oczywiście pozytywnie na cenę. Także dla mnie osobiście jest to jeden z właśnie projektów z tego trendu powiedzmy launchpadów, które ja na hossę akumuluję i także sam biorę udział w tych launchpadach. Ok, słuchajcie, i w tym filmie to było już na tyle. Przedstawiłem Wam 5 projektów z Bybita, które uważam za w tej chwili niedowartościowane i które także sam akumuluję. Czy one wszystkie zrobią dobre wyniki, czy każdy z nich zrobi x10 na kolejnej hossie? Raczej nie, pewnie część z nich tak, część nie. Rynek oczywiście wszystko zweryfikuje. Także pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie moje zdanie, jakby przedstawiam Wam jakby efekt własnego researchu, a polecam Wam także gdzieś tam skupić się na tym, żeby wyrobić sobie własne zdanie, bo być może będzie one odmienne od mojego. Zapraszam Was jeszcze raz na mojego Telegrama, gdzie będą pojawiały się kolejne treści właśnie odnośnie tych gemów, które gdzieś tam na hossę sobie akumuluję. Będę tutaj m.in. omawiał projekty na konkretnych blockchainach, jak chociażby na Ton Blockchain, jak na Solanie, jak na Base, czyli takich sieciach tańszych niż Ethereum, gdzie także widzę duży potencjał i będę właśnie opisywał takie projekty, które także będę kupował i po prostu akumulował sobie na hossę. Dajcie znać, jakie projekty na Bybicie Wy uważacie za niedowartościowane i które sami sobie akumulujecie. A za dzisiaj Wam już dziękuję i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!